Witam, witam Państwa serdecznie z Ogrodu Marzeń. To są takie ostatnie migawki z maja, ponieważ kończy się przepiękny miesiąc maj. Maj to miesiąc, który ja uwielbiam za to, że jest ta piękna pierwsza młoda zieleń i z taką energią wszystko budzi się do życia. A maj w tym roku u nas w naszym ogrodzie jest naprawdę wyjątkowo piękny, wyjątkowo słoneczny, wyjątkowo ciepły, no i też wyjątkowo suchy. Ale rośliny trzymają się tutaj dzielnie, dobrze. Ja cały czas walczę o ich przetrwanie, gdy sucho, oczywiście podlewam. I chciałabym Państwu pokazać, jak tutaj wygląda to miejsce. Wciąż jeszcze są przepiękne naparstnice purpurowe, ale trzeba pamiętać, że naparstnica ma też wiele odmian. Tutaj też są naparstnice i ostróżki. Pięknie już kwitną ostróżki, pierwsze ostróżki, jeszcze nie wszystkie. Tutaj szałwia omszona. I chciałam Państwu pokazać, jak wygląda Jona Greczynka w towarzystwie parzydeł leśnych i żylistka. Myślę, że ona tutaj w tym cienistym zakątku czuje się świetnie, a parzydła i żylistek dodają jej uroku. Jest to taka biała dama i myślę, że te rośliny jakby podkreślają tutaj jej wyjątkowość, jej urodę. Parzydełka bardzo lubię z tego względu, że są bardzo chętnie odwiedzane przez owady, zwłaszcza trzmiele, pszczoły i dlatego też do cienistego zakątka nadają się znakomicie. A ja jeszcze tutaj wrócę tędy, pokażę Państwu, jak wygląda ten kończący się maj. Szkoda, ale tak to już jest, że wszystko co dobre szybko przemija. Teraz wkraczamy już w lato. Ogród jest już dojrzały, bardziej taki dorosły. Agapanty, agapanty cały czas obserwuję i pojawiają się już pierwsze pąki kwiatowe. Czy każda donica zakwitnie? To się okaże. Zobaczymy. Skoro w roku ubiegłym po przesadzeniu wszystkie donice zakwitły i to bardzo obficie, no to może i w tym roku nie będzie tak źle. Żeleźniak Russella też szykuje się do kwitnienia. O, i tutaj też niespodzianka, pojawiły się już pierwsze żółciutkie kwiaty żeleźniaka, a więc będzie tutaj e, piękną urodą, liście śliczne, miękkie. Tutaj mamy taką różankę, aleję róż, też bardzo pięknie tutaj kwitną.
I czekamy na kwitnięcie naszej kolekcji. Naszą kolekcją są liliowce, przepiękne kwiaty, przepiękne kształty. Na razie są w pąkach, jeszcze, jeszcze nie kwitną. I o dziwo, jest tutaj taki leśny zakątek. Kiedyś to wyglądało troszeczkę inaczej, ponieważ wiadomo, gdy zakłada się ogród, drzewa są niższe, mniejsze i rosły tutaj piwonie. I to miejsce hmm, dla piwoni, no cóż, piwonia kocha słońce, miejsca nasłonecznione, ale i tutaj radzi sobie całkiem świetnie. W leśnym zakątku rośnie bardzo dobrze, gdybym nawet chciała je teraz przesadzić, absolutnie jest to w zasadzie niemożliwe, nawet bardzo trudne. Dlaczego? Dlatego, że rośnie tutaj bluszcz i jest tak dużo pędów i jest tutaj tak ciasno, tak gęsto, że nawet absolutnie nie próbuję, bo chciałam jakąś roślinę ciekawą przesadzić, ale tylko ją zniszczyłam. Nie ma mowy, aby tutaj udało się cokolwiek wykopać, bo teren jest bardzo twardy, bardzo suchy. I jak widzą Państwo, no nie zawsze roślina jest tak, że mówi się kocha słońce, kocha ciepło i musi rosnąć w miejscu słonecznym. Okazuje się, że tutaj w piwonie, w tym leśnym zakątku i w bluszczu też radzą sobie bardzo dobrze. No tutaj też jest jedna taka samotna piwonia, chyba honeymoon, zresztą nie pamiętam, coś od miodu, ale już nie pamiętam drugiego członu angielskiego wyrazu, więc nie chciałabym tutaj nikogo mylić. Na pewno coś kojarzy się z miodem. Dlaczego? No dlatego, że ma w środku bardzo piękne żółte, żółte tutaj kwiaty. A tak wygląda nasz staw. My oczko wodne nazywamy stawem, ponieważ jest ono tak utrzymywane, tak pielęgnowane, żeby wyglądało jak naturalny zbiornik. Tutaj są nenufary. Te nenufary zawsze po intensywnym deszczu wypływają. Tak, dlaczego? Dlatego, że kiedyś były zakotwiczone w wiaderkach, bardzo silnie przywiązane, ale udało im się wyswobodzić i one sobie po prostu pływają luzem po stawie. I to zarówno wszystkie nenufary, te też, więc dlatego nikt tutaj nie ma najmniejszej ochoty pływać i z powrotem zakotwiczyć nenufary. Skoro są i radzą sobie, to znaczy, że nie ma takiej potrzeby. A tutaj kwitnie, z prawej strony troszeczkę uszkodzony przez cięcie naszych drzew, kwitnie jaśmin, czyli jaśminowiec wonny. Jaśmin przepiękny, pachnący, to są te krzewy, które zawsze razem z bzem królowały w ogrodach.
A tutaj, no cóż my tutaj mamy? No tutaj, tutaj jest trochę zielono. Dlaczego? No dlatego, że właśnie czekamy na kolekcję kwitnącą, kolekcję liliowców. Złotnica żółta kwitła, przekwitła. Jeszcze zostały resztki żółtych kwiatów i te prześliczne zielone kuleczki. Bardzo ciekawa roślina. Ja ją posadziłam tutaj jako obwódkę i kwitła jeszcze gdzieś druga, ale już przekwitła. Natomiast te pozostałe nie kwitły. Dlaczego? No dlatego, że przesadzałam ją wiosną, a wiosną e, dzieliłam jedną kępę na mniejsze i nie wszystkie po prostu zakwitły. Tutaj jest czosnek, ej, przepraszam, nie czosnek, tylko dzwonek brzoskwiniolistny, to roślina wieloletnia, ale z łatwością się rozsiewa i na to też czekam. Można ją oczywiście też wykopać i podzielić sobie na mniejsze i porozsadzać. Przetacznik różowy, Weronika, bardzo też piękna i bardzo ciekawa bylinka. Krzew Itea, nie za duży tutaj w ogrodzie, ale bardzo ciekawy, bardzo ładny, ciekawe białe kwiaty. No i tutaj nasze alejki, alejki liliowców, alejki różnych tutaj mieszanych roślin, przede wszystkim dzwonki brzoskwiniolistne. Posadziłam też firletkę i firletka zaczęła już pojedynczymi kwiatami kwitnąć i będzie kwitła aż do jesieni. Myślę, że będzie się chyba dobrze czuła wśród liliowców. Nawet tak troszeczkę wyróżniała, bo ma jaśniejsze liście i dobrze, i będzie tutaj, myślę, że ładnie. Tutaj są róże parkowe, róże Austina, a tutaj róże pnące. Róże pnące w tym roku mamy o wiele lepsze niż w poprzednich latach. Przestałam się męczyć z podlewaniem róż, ponieważ róże przy domu nigdy nie podlewam, a rosną znakomicie, więc postanowiłam tutaj wypróbować ten sposób. No i jakoś, jakoś to zdaje egzamin, jest po prostu zdecydowanie lepiej. No i widzą Państwo te zielone trawy, to wszystko są liliowce, które będą kwitły. No chciałabym, żeby było tutaj prawdziwe szaleństwo kwiatów, jak będzie, no zobaczymy. Liliowce, podobnie jak hortensje, lubią raczej takie pory roku bardziej troszeczkę może chłodniejsze, ale mokre. A ten rok mamy wyjątkowo suchy, więc nie dla wszystkich roślin jest on dobry, ale to nigdy nie ma tak, aby każdemu dogodzić, każdej roślinie, bo jedna lubi to, druga lubi tamto. Dzwonki bardzo ładne, dzwonki o kwiatach białych i kwiatach no, niebieskawo, jasnofioletowych, no zależy. Tutaj można się o ten kolor troszeczkę spierać, wszystko też zależy od pory dnia. Czosnki jeszcze bardzo ładne, tutaj fioletowe, kwitnące, tam w oddali pustynnik.
Został mi tylko jeden z tych pustynników, z pozostałymi coś się stało, więc już dałam spokój. Najwidoczniej jakoś uprawa tych pustynników mi tutaj nie, nie wychodzi. Baptysja, baptysja błękitna, tutaj niedaleko sąsiaduje z nią baptysja żółta. I muszę zdradzić tutaj taką tajemnicę. Zamówiłam sobie baptysję w innych kolorach, czekoladową, różową i chyba się pomyliłam. Chciałam zamówić białą, zamówiłam żółtą z rozpędu, ale może będzie chociaż jakiś inny odcień żółtego. No cóż, tak bywa, gdy się człowiek spieszy, to ktoś inny się cieszy. No ale cóż, będzie żółta, jakoś przeżyje. Bardzo piękna bylina, wieloletnia kocimie, kocimiętka, kocimiętka, która w zasadzie kwitnie do późnej jesieni, gdy te kwiaty przekwitają, przycinam i ona kwitnie i kwitnie. Goździk pyszny, też bardzo ciekawy, bardzo delikatny, pierzasty, kwiaty też długo kwitnące i bardzo ładnie pachnie, bardzo przyjemnie pachnie. Tutaj rumian karpacki, rumian to jest o wiele tak niższa bylina, ale tutaj przy tym kurniku wszystkie rośliny mi jakoś tak poszybowały w górę. Widocznie dobra ziemia, jakieś odpowiednie warunki i rosną bardzo ładnie. Tutaj są róże i krwiściągi, różne krwiściągi. To, co tutaj widzicie na środku, to jest cykoria, podróżnik. To jest taki chwast, który wszędzie gdzieś tam na poboczach drogi sobie rośnie, ale ja wykorzystuję jej kwiaty na herbatki. I tutaj mak wschodni, mak brylant, pięknie jeszcze kwitnący. Jeszcze są kwiaty, pąki kwiatowe, ale jest też już dużo makówek i będzie można zebrać nasionka, wysiać i trochę wysiewa się też sam. Tutaj są drobniutkie maki, maki ogrodowe. One tutaj nie szczególnie rosną, znaczy rosną tutaj zawsze niskie rosły, ale przy kurniku wyrosły wyjątkowo fest. E, tutaj też są maki, miałam różne kolory. Jestem bardzo ciekawa, czy rzeczywiście te piękne kolory będą. No i tak wygląda u nas ten maj, kończący się piękny maj w ogrodzie. Pożegnam się z Państwem i do zobaczenia.